Dzień dobry, witam serdecznie, jestem Pankus i zapraszam na kolejny odcinek z Beholdera. Dobra, co my tu wiemy o kim? E, ofiara przemocy domowej. Aha, to też jest do dowie... A, dlatego dostałem punkty za rozmowę z nią, bo dowiedziałem się, że jest ofiarą przemocy domowej. Dobra, ej, to właśnie, pogadajmy sobie z tymi nowymi lokatorami tutaj. I może od takiej zwykłej pogaduszki. Aha, stoper, oczywiście. E, też się czegoś dowiemy. Dzień dobry. Przedstaw się. Dzień dobry, mam na imię Karl, jestem zarządcą budynku. Dzień dobry, jestem Jerzy Dramie. Draj, draj, draj. Właśnie się tu sprowadziliśmy. Czym się pan zajmuje? Obecnie szukam pracy. Złożyłem podanie w Ministerstwie Pracy. Kiedyś byłem agentem celnym. E, mówi pan z akcentem. Skąd pan pochodzi? Nasze dokumenty są w porządku. Nie wiedziałem, że posiadanie akcentu jest łamaniem prawa. Nie, to miałem na myśli, po prostu rzadko mamy tu gości z zagranicy. Aż tak rzuca się to w oczy, będziemy mieli jakieś nieprzyjemności. Proszę się nie przejmować, żadne zakazy dotyczące obcego akcentu czy nielegalnych imigrantów jeszcze się nie pojawiły. Dziękuję, kamień z serca. Mam dużą rodzinę. E, na razie przyjechaliśmy tylko ja i moja żona. Pozostali są w drodze. Pozostali? Tak, opiekują się liczną rodziną. Żoną, synem, teściową, wują, siostrzenicą. Rzeczywiście sporo. E, porozmawiaj o kraju. E, jak się panu u nas podoba? Myślałem, że przyjazd tutaj rozwiąże pro- moje problemy, ale okazało się, że niewiele się zmieniło. Macie tu mnóstwo ministerstw, a rząd kontroluje dosłownie wszystko. Słyszałem, że rewolucjonistów też macie. Cóż, kontrola to nic złego, a ministerstw rzeczywiście mamy mnóstwo. Niedawno utworzono Ministerstwo Nadzoru, które kontroluje Ministerstwo Ścisłej Kontroli. <laughs> Słyszał pan o Ministerstwie Stomatologicznych Innowacji albo o Ministerstwie Znaczków? Jeszcze nie, ale muszę przyznać, że trudno nadążyć za wszystkimi nowościami. Podobno są plany połączenia Ministerstwa Gospodarki Rolnej z Ministerstwem Kultury. Naprawdę? Jak będzie się nazywało to ministerstwo? Ministerstwo Kultury Rolnej. Będą zajmować się organizowaniem patriotycznych koncertów na polach. Podobno festiwal Buraczana Ojczyzna i sztuka Patrioci jedzą rzodkiew cieszą się ogromną popularnością. Trwają teraz próby do nowego spektaklu Ziemniaczany symbol przyjaźni narodów. Niech pan przestanie, nie mogę, się, nie mogę tego dłużej słuchać. E, porozmawiaj o pracy. E, czym się pan wcześniej zajmował? Byłem inspektorem imigracyjnym. Siedziałem i sprawdzałem paszporty. Ej, jakiś ten wink wink. E, Arstoczka, papers please, te sprawy. E, decydowałem, kogo można przepuścić przez granicę. Nie brzmi zbyt ekscytująco. O, niech pan wierzy, że nie miałem czasu na nudę. Przepisy migracyjne zmieniają się z dnia na dzień. No i petenci byli, że tak powiem, wyjątkowo barwni. Więc musi być pan ekspertem od dokumentów, wiz i tego typu rzeczy. Nie chcę się chwalić, ale gdyby potrzebował pan pomocy, to proszę się nie krępować. Bez trudu rozpoznam podrobiony dokument. Tak, na bank chodzi o Papers, please. E, orientuje się pan, jak wyglądają teraz przepisy związane z podróżami do innych krajów? Granice są otwarte? Nie, są zamknięte, ale istnieją pewne sposoby. Niestety dość kosztowne. Nie wiem, czy powinienem z panem o tym rozmawiać, ale czy mógłby pan pomóc mi i mojej rodzinie w wyjeździe? Chce pan wyjechać? Ma pan jakieś problemy w pracy? Tak, między nami. Ja też wyjechałem, bo miałem problemy w mojej poprzedniej pracy. Na razie chyba nie, ale za jakiś czas, kto wie, w porządku, pomogę panu, ale to będzie dużo kosztowało. Co najmniej... <laughs> Ile? Przemytnicy biorą znacznie mniej, ale nie ma gwarancji, że nie zostanie pan złapany na granicy. Poza tym, będąc nielegalnym imigrantem w kraju, do którego chce się pan udać, będzie pan musiał do końca życia się ukrywać. Ja mówię o prawdziwych dokumentach, które wymagają wielu podpisów, autoryzacji i potwierdzeń w kilkunastu departamentach. I to nie tylko tych krajowych, ale również zagranicznych. Ale po ich zdobyciu będzie pan prawdziwym obywatelem legalnie mieszkającym za granicą. Dzięki, sąsiad, że wiercisz dziurę w ścianie akurat teraz. Rozumiem, czy nie ma jakiegoś sposobu na obniżenie tej ceny? Potrzebuje pan dokumentów pozwalających opuścić kraj, paszport, bilety. Jeśli je pan ma, to proszę je przynieść, wtedy będziemy rozmawiać dalej. Poza tym, jeśli ma pan jakiś przyjaciół za granicą lub tutaj, to możemy się z nimi skontaktować. Może ułatwią nam załatwienie dokumentów, dzięki czemu e, wyda pan na to mniej pieniędzy. Rozumiem, dziękuję panu. Nie mam przyjaciół, miałbym przyjaciela Bosmana, ale niestety musiałem go zawinąć, bo nosił dżinsy. E, czy żona w domu? <laughs> Przepraszam bardzo, bo... Nie, żona jest tutaj. Dobra, pogadajmy. Pierze sobie, co? Pogadajmy z żoną w takim razie jeszcze. Jestem Karl, zarządca budynku. E, Krista Maria Drajman. Jakie interesujące imię. Zostałam tak nazwana na cześć moich babek. Miały na imię Krista i Maria? Nie, ale bardzo lubiłem. E, bardzo to dziwne, nigdy nie słyszałem o takiej tradycji. Skąd pani pochodzi? Z daleka. Jeśli to pana interesuje, to proszę porozmawiać z moim mężem. Dobra, jest pani niemiła. Niech no tylko mężulek wy... Aha, mężulek nie wyjdzie, bo... Bo nie mam pracy. Ej, nie mam co robić, autentycznie, nie mam co robić w tej grze, nie? Ta jest sprofilowana. No mogę dorzucić, że jest ofiarą przemocy. No, no niechaj będzie. Ej, te muszę poprofilować jeszcze, kurna, czemu ja tego nie zrobiłem? God fucking damn it. Cyk, tysiąc sto dwadzieścia pięć. Cyk, czterysta pięćdziesiąt. Dobra, no i zawsze coś. No, to teraz już naprawdę nie mam co robić. Jest ktoś do wprowadzenia? Zasiedlenie? Nope, ale może ta jego liczna rodzina tu jeszcze przyjedzie. Dobra, ci wychodzą. To jest moja szansa. Wyruchać szympansa. Oni nawet tych drzwi nie zamykają. Dobra, czy ja mam jakieś kamery? Już mam. Eee, nic, dobra, dalej. Chociaż to chyba posprawdzałem. O, nie jestem pewien. Eee, cyk, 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 cyk. Dobra, dalej. Od razu im tu kamerę zaraz machnę jeszcze. Cyk. Gotów do ucieczki. W każdej chwili. Dobrze. Obserwuję bacznie. Dobra, chyba na tym kapeluszu skończyłem, bo tam przyszła ta kobitka i mnie spłoszyła. Kurde, nic? Serio? Niczego się nie dowiem? Wszystko legitnie? Aż się wierzyć nie chce. No dajcie mi jakiś materiał do sprofilowania was. Może gadają o jakichś nielegalnych rzeczach. Cyk, kamera. No i ostatnia rzecz mi została do sprawdzenia.
U nich w mieszkaniu i nie wiem, czy ta z dołu nie wyszła. O, jest tytoń, dobra. No i to by było na tyle. Dobra, wypadamy. Wpadamy tu. Dla pewności tylko zerknę. Dobra, pusto. Chyba wbijamy. No dawaj, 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 puść te drzwi. Ładujemy się do środka. No tośmy się władowali. Eee, fuck. Dobra, chłop ma pistolet. Eee, ja go kupię. <laughs> Mówi, że kosztuje eee, niesamowitą ilość pie... <gasps> O, wow! Nieważne! <laughs> Bo wpadły im w ręce troszeczkę zakazanych rzeczy. Dobra, no to zajebiście. Dobra, chyba wszystko mogę sprzedać, bo te środki nasenne już oddałem. Tego wszystkiego mogę się pozbyć, tych nielegalnych rzeczy też. Łącznie mam czterdzieści dwa tysiące. Dobra, to mogę kupić teraz pistolet za sześć. I mam nadzieję, że w dziewiętnaście godzin cztery tysiączki gdzieś mi się uda machnąć. Dobra, ee, czy ona jest w domu? Mogę spróbować je zaszantażować. To zawsze dwa koła wpadną. Nie ma jej akurat, kurde. A jej, jej chatę chyba przeszukiwałem, nie? Nie pamiętam. Dobra, zobaczmy na przykład tutaj. Kamer tu nie mam na pewno, a przydałyby się. Raz, dwa, trzy, dawaj. Zaraz sobie pomontujemy wszystko. Będę wszystko wiedział. To nie ona. Cyk. Kamery uznajmy za priorytet. Chociaż w sumie nie wiem, kurde, co oni uznają za przewinienia. No bo tylko raz mi się udało tam zły, zły profil chyba, czy zły raport złożyć. Jeśli tylko to jest przewinienie, no to wydaje mi się, że tę kontrolę przejdę, no bo resztę tutaj bardzo ładnie... O. Eee, resztę tutaj bardzo ładnie ludzi profiluję, wszystko o nich wiem. No kamer to mam po prostu od zajebania. Bardzo dużo. Ej, kobieta ma nóż, a chciała jakąś broń. Wstyd. Ale dobra, kolejna rzecz. Przecież ja mogę tego winyla jej zajebać i tak nie będę chciał jej... Ee... I tak nie będę chciał jej wsypać. Będę chciał jej pomóc. Więc tego winyla mogę jej ukraść i po prostu go sprzedać za potężne pieniądze. I to też zawsze będę do przodu. Dobra, czy ona wraca do mieszkania? I nie. Dobra, to jeszcze mam chwilę. Żeby tutaj ogarnąć wszystko do końca, bo nie jestem pewien, czy tu ogarniałem, czy nie.
Dobra, to już chyba wszystko mam załatwione w takim razie. Dobra, no to mogę jej, e, mogę jej dać tę broń teraz, tym bardziej, że zostały trzy godziny tylko do końca tego. Podejrzewam, że mężulek przyjdzie za trzy godziny. Porozmawiaj o broni. Co z moją prośbą? Przyniosłem pani pistolet. Dziękuję. Obiecuję, że będę obchodziła się z nim ostrożnie. Nie ma pan pojęcia, ile to dla mnie znaczy. Ryzykował pan swoją reputacją. Proszę to przyjąć. Dzięki panu w końcu czuję się bezpieczna. Ile tam wpadło? Dobra, nieźle, nieźle, nieźle. jedenaście godzin. E, czy ja mam jeszcze opcję, żeby coś zarobić? No ją mogę sprofilować e, dodatkowo i coś tam zawsze wpadnie. No i te mogę spróbować zaszantażować. Aha, i tych mogę jeszcze poprofilować. No to lecimy. To najpierw je sobie sprofilujemy w takim razie. Znaczy tych z góry. E, sprofiluj lokatora. I no dobra, niech będzie ona. To jest szóstka, kobieta. Mieszka z tym. Zawód. Też chyba nie pracuje. A, jubiler, o. Dobra, no co prawda jedna rzecz, sto dwadzieścia pięć, ale zawsze coś. Dobra, i teraz jedziemy tego, Jerzego. Szóstka, mężczyzna. Eee, ta tutaj. Zawód, no on teoretycznie... Aha, jednak urzędnik. Myślałem, że nie pracuje, bo mówił, że szuka pracy. Dobra. Wyślij, jak tam z hajsem? trzydzieści osiem. Dobra, siedem godzin. No nic, spróbuję zaszantażować tę kobitkę, no najwyżej. Eee, Inge Breckenfield. Szantaż. Chociaż, kurde. A ta druga kim jest? Nie pracuje. To może ją spróbuję zaszantażować. Gerdę Breckenfield. Mieszkanie numer cztery. Dyrektywa, weźmy z tą obcą walutą. Eee, sześćdziesiąt czterdzieści trzy. Tak, chemik, rządowa posadka, to ona tam się może coś burzyć, a to może mi się uda. sześćdziesiąt czterdzieści trzy z trzeciego września. Wyślij. No i oj, co będzie, to będzie. I czytanie książek. Proszę bardzo. Aha, to ta, to nie. <laughs> Jej nie będę szantażował. Chyba że mi tego tysiączka braknie, no to... To inna sprawa wtedy. Cztery godziny. Bardzo możliwe, że nie zdąży przyjść mój sprzedawca, handlarz. E, i... Co jest grane?
Myślałem, że go zastrzeli. To już mam chyba przeszukane. Co? Aha, czekajcie, jeszcze się coś dzieje. Zastrzeli go. Albo pokażę mu tylko broń. Zastrzeliła go. Zastrzeliła go, zanim wyciągnęła broń. Dobra jest. <laughs> O kurwa. No. <clears throat> Zaraz może być, podejrzewam, kontrol. I skąd ona miała broń i czemu ja do tego dopuściłem. I te, i mnie wyjebią z roboty. <laughs> Ale zobaczymy. Mhm. Mhm. Odbierz telefon. <laughs> Wszystko jasne. Odbierz telefon. Połączenie towarzyszu Karl. Aha, zebranych materiałów ustalono, że przeszliście procedurę ustalenia lojalności. Liczba popełnionych przez was wykroczeń nie przekroczyła dopuszczalnego limitu. Kontynuujcie pracę. Nie zapomnijcie, że zawsze można coś poprawić. Zajebiście. Wiedziałem, kurwa, wiedziałem. Dobry jestem. Co to za ten, cutscenka? Medal?
Iskra nowego jutra rozpaliła ogień rewolucji i obaliła opresyjny reżim wielkiego wodza.
Oh yeah. Czy ja skończyłem grę? Nie.
Choć likwidacja biurokratycznej machiny złożonej z setek ministerstw trwała wiele lat, to obywatele szybko odzyskali spokojny sen i radość życia. Wolność słowa i prawo do prywatności były pierwszymi wartościami przywróconymi przez nową demokratyczną władzę. Do cel wypełnionych dotąd więźniami politycznymi trafili wszyscy urzędnicy, którzy nadużywali swoich stanowisk. Choć podczas przewrotu życie straciło wielu porządnych ludzi, to ich ofiara nie poszła na marne. Jak mówią, nie ma róży bez kolców. Wojna trwała wiele dziesięcioleci, a ludzie byli niczym więcej niż mięsem armatnim. Codziennie tysiące młodych stawało się ofiarami bezsensownej masakry. Zrezygnowano z rozwoju techniki, medycyny i rolnictwa na rzecz bezmyślnej przemocy. Karl pozostał w swoim mieszkaniu w suterenie. Wzbogacił się i było go stać na wszystko, czego dusza zapragnie. Mimo to nie potrafił znaleźć szczęścia. Tęsknił za dobrodusznym narzekaniem Anny, młodzieńczym idealizmem Patryka i wesołym śmiechem Marty. Wspomnienia i potworne poczucie winy dławiły Karla, który do końca swoich dni zmagał się z depresją i myślami o samobójstwie.
Ej, <laughs> no bez jaj, ja się wkręciłem dopiero. Ja teraz zacząłem ogarniać grę. Tu pach, szybko podbiec, zobaczyć co w mieszkaniu, tu pogadać, tu sprofilować, tu zastraszyć, zaszantażować i pieniądze, i dawaj, tu wypierdolić chłopa z mieszkania, tu kupić, tu sprzedać, tu te, tu te, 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 te. A tu mi się gra skończyła, no what the fuck. Ej, kusi mnie drugie podejście. Od nowa, tak, żeby wszyscy przeżyli z mojej rodziny.
Tylko nie wiem, w którą stronę, czy właśnie znowu pomagać tym... E, pomagać tym buntownikom, no bo teraz chyba, no w sumie pomagałem im. E, tamtego chłopa zabiłem, no e, nie, nie zabiłem tej chemiczki, no ale chyba ostatecznie... E, z C plus plus, e, ale chyba ostatecznie... Mm, no, zbrodniczy reżim został obalony, więc nie wiem, czy może teraz, e, teraz sobie ograć ten. Czy teraz sobie ograć po stronie właśnie ministerstwa, że wszystko tak jak powinno być, tu szanta, znaczy ten, no, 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 no wiecie o co chodzi, nie? Żeby być takim skurwysynem po prostu od samego początku, tak jak zaczynałem tę grę, to myślałem, że taki będę, ale nie, bo uczucia, emotions, kurde, się zachciało. No, no, lecę na Discorda was zapytać, co o tym sądzicie. Eee, cholera, strasznie krótki odcinek. Jeżeli odcinek jest taki krótki, to szybkie pożegnanko, wiadomo, że jak się podobało. No hej, tu ja z przyszłości. E, drugi sezon Beholdera będzie i tak, mimo tego, że ten odcinek jest taki krótki, po prostu nie chciałem mieszać jakby sezonu pierwszego z sezonem drugim, także kolejne podejście sobie zrobimy. E, jutro o osiemnastej standardowo, jak wszystko pójdzie zgodnie z planem, Beholder sezon drugi. Dziękuję bardzo za oglądanie, jak się podobało, to tam wiadomo, łapka w górę, te sprawy. Dziękuję wspierającym, widzimy się w kolejnych odcinkach. E, a jak odcinek jest trochę dłuższy, to zaraz sobie zrobimy jeszcze start do nowego podejścia i będzie sezon drugi Beholdera, bo strasznie mi się ta gra spodobała i chciałbym ją ograć trochę w drugą stronę. Za szybko się skończyła, za szybko, za szybko, za szybko, za szybko, stanowczo za szybko.